Hej, witajcie znowu, kolejny odcinek z P V P.
Hej.
Dziś, dzisiaj ze mną jest Krystian.
Siema!
Tam w tle sobie biega. Zobaczcie, mam ter- tarczę L K. No i dobra, zanim zaczniemy walkę, to oczywiście pokażę widzom, jak się wyposażyłem. Wyposażyłem się oczywiście w takie itemki.
Tak, o widzowie.
No i dobra, weź się spotuj, najlepiej od razu.
Dobra, widzowie, i zaczynamy z nim. R K, R K.
Jak potrzebujesz jakiś potek, to sobie dokup.
Trzy, cztery, start! Gotowy?
No, możesz w sumie już iść.
Nie trafiłeś!
Dobra, no bo...
A to jest...
A, dobra, trudno.
Gdzie? A!
Kurde, ej, co jest? Kurde, ja tak przez chwilę się zastanawiam, gdzie ja jestem.
Poczekaj, Kacpero, muszę coś dokupić.
O, fajnie, że fajne miejsce mnie tepnęło. Fajnie, fajnie. Fajnie, że ja też wiem, gdzie ty jesteś. O, o, pięknie, pięknie. Walka się zaczęła, ale jednak się nie zaczęła. Więc pamiętajcie, widzowie, nigdy walka się nie zaczyna. Dobra, myślę, że za jakiś czas, jak będę tak dawać tą potę, to mi to wystarczy. Tylko, gdzie ty byłeś? Do jakiej ty dziury wpadłeś? To ja szczerze, to ja nie wiem, gdzie ty jesteś. Ej, gdzie ty jesteś?
Szczerze muszę zacząć od, od nowa.
Czemu od nowa?
Nie wiem.
O Jezu.
Hej, hej! To kolejny odcinek. Dzisiaj się bijemy z Kacpero dwadzieścia.
Siema.
Zbijemy go. Więc zaczynamy, bo ja się śpieszę, że ja szybko muszę to nagrać.
Dobra, to Krystian, mogłeś zawsze T P A do mnie wysłać.
Trzy, cztery, go!
Ja pierdzielę. Kurde, jak ty uciekasz. Dobra, no kurde. Ja pierdzielę. Ja sam muszę w ogóle zjeść. Ja czekajcie, bo ja muszę sobie tu normalnie wziąć jakieś miejsce dobrze ogarnąć. W sumie nie wiem, po co się spotowałem. Miałem dwa serca, tylko dwa serca mi zabrał.
Jak tam idzie przegrywanie?
Idziesz?
Jak tam?
Dobrze.
<laughs> Ja cię wywala.
Dobrze na te krystale N.
O kurde! O kurde, kurde! O nie, nie, nie. Nie! Ja pierdzielę. Ja pierdzielę! Żeś z tego filmu Luki wziął ten pomysł. Ja kurde.
Ja już niestety nie mam tych potek, więc to jest widzowie już przegrana.
Nie oraj mi pola!
Ile serc miałeś?
No trochę mi żeś zdjął. Ło! Fu. Kurde. Huh. Jak tam życie? Dobrze?
Bardzo dobrze.
No dobra. Jak aż tak bardzo dobrze. No kurde, strzelił we mnie tym.
<laughs> A jak tam ci życie idzie?
Dobrze.
Nie widzę, że aż tak.
No to muszę se potnąć się w ogóle. Pot...
To się potnij, ja też.
Hmm. Teraz strefa wjeżdża.
Tak, strefa. A ty umiesz strefować?
No coś tam umiem. Coś nie coś potrafię. Ja pierdzie, no walno mi tym. Ja muszę chyba mleko mieć. Nie! Nie ma takiej opcji. Chyba trochę mi to nie wyszło, bo ciężko się na tym S M C trochę wali tymi krystalami, bo one są jakoś tak dziwnie tutaj zrobione. Nie, byleby nie pota, byleby nie pota. O kurde, działka! Byleby nie pota, byle... No nie!
<laughs> Widzowie, on mi nic w ogóle nie robi.
Tymczasem ty, który się potujesz.
Koniec, pyk.
Ja tam cię mogę strefować.
Coś ze strefy.
Czekaj, ja sobie chwilę odlecę, bo muszę sobie coś przestawić w ekwipunku. Sobie od-, odlecę na chwilę. Pozamieniam to z tym.
Siekierka, wiesz co mi robi?
Znaczy nie, to głównie będę miał do zbijania ci tarczy, to ja sobie jeszcze odlecę i ci w sumie to bym dał... O, tu sobie mogę, muszę coś pozamieniać teraz. To tak zamienić. Dobra, ja sobie, ja sobie szybko odmienię itemki. Dobra, kurde. Ja pierdolę. Weź sobie tarczę użyj. No dawaj, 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 dawaj. <laughs> O, jest, dobra, ja, sobie, ja się szybko tutaj spotuję, zjem sobie oczywiście. No nie.
<laughs>
Dobra, chodź tutaj, a nie. Nie elkuj mi tutaj teraz. Nie możesz takiej elki robić. Kurde, <laughs> co ja zrobiłem? Ej, patrz na to, patrz na to, co ja tutaj odwaliłem. A nie, stój na chwilę i patrz, ja ci chcę postawić end krystal, tymczasem co zrobiłem? Byleby nie ze strzały, bo chcę ci trochę krytów dać też. Nie! Kurde. Dobra, ja sobie tutaj wezmę to. Ja pier... No i to teraz. Dobra, czekaj, chodź za mną, chodź za mną.
Wiesz co, ja za cztery minuty chyba się poddam.
Czy ja cię w ogóle perłą biłem? I ty się potowałeś. O, dzięki.
Co?
To za kilka potek. Ja sobie zjem oczywiście. O, o, oczywiście. Kurde. Hmm. Mam jeszcze dziewiętnaście od krystali.
To dobrze.
Kurde, no. A co cikolwiek ci to zadało?
Nic.
No bo to trzeba pod dobrym kątem robić, a ja pod złym robię. <gasps> Czekaj, komuś coś padło. Tobie padło? Jest! Posypał się chłopak.
Chłop kiwał.
Szybko muszę wywalić jakieś śmieci, żeby złapać twoje itemy. Dobra, to wywalę, to wywalę, to wywalę, to wywalę. Trident! Szybko łap to człowieku! No kurde, trident wywaliłem przez przypadek. Dobra, za trzy sekundy cię chyba akceptuję i twój trident musisz się zabrać.
Pierdziele. Jak nie dostanę swojego, z żadne, ani ja- żadnego item.
Dobra, łap to. Łap to! Łap to! Łap to! No łap to! Ja ci repnę seta. Chodź, ci oddam wszystko. Masz, masz, masz. Dobra, tu są wszystkie twoje items. Pamiętaj. Oddałem ci w ogóle nie tą kuszę, już trudno. Dobra, dwie ci kusze dałem, trudno. Dobra, myśl, myślę, że walka udana.
Daj. Jeszcze... Co ty wdajesz? Dobra. O, z oszust, ty oszuść.
No perły, masz te perły. No masz perły. To powiedz, czego ci brakuje. Hełmu? No, ale ci hełm się zepsuł. No bo hełm ci się zepsuł.
Ja... Brakuje mi, bo chłopca mi dał śmieci, a ja miałem tyle staków enderpearl, a nie dostałem sta.
Jakby... Nie wiem, tutaj były wszystkie twoje itemy. Ja tu mam... Dobra, dam, dam, oddam ci już moje perły, masz. To jest wszystko, co wyleciało z ciebie. Działka, zapros, Krystian osiem dziewięć pięć osiem. I dołącz do działki.
I teraz ten zaproś.
Czekaj, zastępca...
I teraz
Krystian... Dobra, pomyślał sobie na nowego zastępcę działki. Masz jakiegoś seta w ogóle na sobie założonego?
mam.
Aha.
A ile te potki zadały?
No na filmie zobaczysz, bo nie wiem. Jakiś Alan Games pisze, mogę do Amolit?
Wiem.
Nie wiem.
Dobra, widzowie, to już by było na tyle. Więc trzymajcie się, siema.
Mam nadzieję, że opublikujesz ten film.
A nie wiem, nie wiem.
<laughs> Dobra, to teraz ja skończę swój odcinek. Dobra widzowie, to jeżeli podobała wam się ta walka, nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę i strzelić w dzwona. Zostawić oczywiście subskrypcję i strzelić w dzwona, no to cześć!
Dziękuję.